Hej, jak widzicie po tytule, dziś chciałabym zrecenzować dla Was paletę firmy Miyo we współpracy z instagramerką, youtuberką Vanessą, BeautyVTricks. I tak, ja Vanessę obserwuję od bardzo długiego czasu, ale nie chciałabym tutaj się sugerować tym, czy twórcę lubię, czy nie. Więc będziemy oceniać samą paletę. Paleta wizualnie wygląda tak. I wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy takiego wyglądu, jednakże mi ta paleta podoba się niesamowicie. Przede wszystkim mamy tutaj mnóstwo kolorów, niespotykaną grafikę, zawsze palety są takie jednolite, klasyczne, a ta ma coś w sobie innego, na pewno nie ma drugiej takiej na rynku. No i mamy też samą Vanessę, co jest też na pewno bardzo wyjątkowe. Paleta występuje w formie książeczki, czyli otwiera się niestandardowo w tą stronę, jest pionowa. I tak, tutaj na grzbiecie również ma nazwę, ma firmę, a z tyłu kilka słów od Vanessy, jej podpis, ale co najważniejsze, środek palety. Mi bardzo podoba się w opakowaniu to, że ono w tym miejscu nie jest sklejone, czyli mogę sobie to opakowanie zagiąć w dowolny sposób i nie uszkodzić go. Przy czym nie uszkadzam też cieni. Kolejnym plusem jest bardzo duże lusterko. Nie będę Wam teraz świeciła tutaj po oczach, ale to lustro jest. Ale jest też minus. Minusem bardzo dużym jest to, że ta paleta się strasznie sypie. Ja chyba nie mam drugiej tak sypiącej się palety. Naprawdę. Cienie są przepiękne, jednak sypią się niesamowicie, z czego robi się wielki, wielki bałagan w środku. I jak możecie zobaczyć, niektórych rzeczy nie można domyć. One już są po prostu na stałe. Ale przechodząc do samych cieni. Cienie są bardzo duże, jest ich 15, a właściwie 14. Mamy tutaj 10 matowych cieni. Mamy 4 metaliczno-foliowe i ten tutaj na samej górze w rogu to nie jest cień, to jest pigment, sypki brokat, coś w ten deseń, bo pigment stricte to nie jest i sypki brokat stricte też to nie jest. To jest połączenie obu. I powiem Wam, że takiej formuły, jaką ma ten brokat, nie spotkałam chyba w żadnej palecie. Jest to tak mięciutki cień, że jak go dotykam, to boję się, że go wypchnę na boki. I zobaczcie, jak to się mieni. To jest coś przepięknego.
W tym brokacie możemy zaobserwować takie kolory jak niebieski, zielony, żółty, pomarańczowy. I co najważniejsze dla mnie to to, że on klei się dosłownie do wszystkiego, do suchej powieki, do cieni, do mokrej powieki i nie kuje w oczy. Jak wiemy, większość brokatów jednak podrażnia oczy i nie sprzyja całodniowemu noszeniu. Ten brokat nie jest absolutnie wyczuwalny i też nie sypie się jakoś mocno. Mam wrażenie, że to jest najmniej sypiący się produkt w całej palecie. Przechodząc do reszty cieni, są to dość spore produkty, ponieważ każdy z cieni pojedynczych ma 1,3 grama. Także są spore. I teraz pewnie większość z Was powie, że te cienie są zbyt kolorowe, zbyt odważne. Tak, są tutaj dwa rzędy, ten i ten, takich bardzo intensywnych, odważnych kolorów, które nie nadają się za bardzo na co dzień, ale kiedy tylko zakryjemy te dwa rzędy, pozostają nam trzy rzędy neutralnych brązów lub beży. Także myślę, że ta paleta jest idealna zarówno na co dzień, jak i do szalonych instagramowych, karnawałowych makijaży. I ja, szczerze mówiąc, najczęściej tej palety używam na co dzień, także to nie jest tak, że ona jest jakoś wybitnie szalona. Nazwy cieni inspirowane są nazwami kwiatów, co jest też dość nietypowym pomysłem. Większość palet zazwyczaj nazywa swoje kolory do najbardziej zbliżonych rzeczy lub rzeczy, które mają pierwotnie podobny kolor. Tutaj podoba mi się właśnie to ujednolicenie, że to jest jedna tematyka, jeden kierunek. I co do pracy z tymi cieniami. Dzisiaj Wam nie pokażę żadnego makijażu, ale jest kilka makijaży tą paletą u mnie na Instagramie. Jeżeli wyrazicie taką chęć, to zrobię taki makijaż tutaj na YouTubie. Ale co do samej pracy, to pracuje się nimi bardzo dobrze. Bardzo dobrze blendują się ze sobą, nie zjadając kolorów. Niektóre palety mają to do siebie, że chcąc dobudować kolor lub nałożyć kolejny cień, robią się prześwity. I nawet ostatnio wśród najnowszych palet i super hitów takowe się zdarzyły. Ta paleta absolutnie nie robi żadnych plam, pracuje się z nią bardzo przyjemnie, cienie blendują się bardzo dobrze. Nie trzeba mieć jakiejś mega dużej wprawy, żeby z nimi pracować. Trochę złego słyszałam w opiniach o cieniu Holly. Jest to ten cień, który docelowo ma być zastosowany do rozświetlania kącika wewnętrznego. I słyszałam opinię, że ma grudki, ma ostry brokat, no i wiele innych. Zobaczcie, ja go teraz nałożyłam w dość sporej ilości na palec.
I rozsmarowując go na dłoni, ja nie zauważyłam żadnej drobinki, żadnej drobinki brokatu. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ja kupiłam ją z innego sortu niż niektórzy, bo ja kupiłam ją w tym pierwszym wypuście oryginalnym, który miał być jako jedyny. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale takie opinie słyszałam. Ja nie mam do zarzucenia nic tym cieniom, poza tym, że się bardzo sypią, ale to już wiecie. No i sami zobaczcie, kolory są przepiękne. Pigment w tej palecie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, ale śmiem twierdzić, że wśród polskich palet i polskich firm Miyo i między innymi ta paleta ma najlepszy pigment, jaki istnieje na polskim rynku. Nie będę tutaj porównywała do palet, które są w sprzedaży na przykład w Sephorze, bo to jest też inna półka, umówmy się, ale wśród naszych polskich palet nie ma lepszego pigmentu. Kiedyś uważałam, że Pierre René, czyli siostrzana marka Miyo, ma dobry pigment i rzeczywiście ma, ale z tamtymi cieniami pracuje się źle. Są przede wszystkim suche i nie do końca dobrze się nimi pracuje. Może kiedyś Wam pokażę to na jakimś filmie. Natomiast, tak jak mówię, marka Miyo i Vanessa stworzyły naprawdę rewelacyjną paletę. A w dodatku cena tej palety za 15 cieni lub 14 i 1 pigment, jak wolicie, to jest niecałe 60 zł. Owszem, mamy takie marki w Polsce jak Affect, które nie są jakoś super drogie i mają naprawdę bardzo wysoką jakość, ale kiedy tworzą z twórcami lub z profesjonalnymi makijażystami, to te palety kosztują 150 zł. I za chwilę pokażę Wam swatche tej palety, a Was zapraszam po filmie na mój Instagram, żebyście zobaczyły, jakie makijaże można wykonać tą paletą. I taka moja mała dygresja. Jeżeli chodzi o palety z twórcami, to ja nie mogę się doczekać, kiedy swoją paletę stworzy Marta z kanału Mrs. Doncelita. Ona ma takie poczucie kolorystyczne, które trafia idealnie w moje gusta. Także czekam na taką paletę, bo wiem, że będzie to paleta idealna dla mnie. Typu głębokie fiolety, odważne granaty, coś pięknego. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu i jeżeli macie jakieś sugestie, jaką paletę lub jaki produkt, nie tylko kosmetyczny, może być też pielęgnacja, powinna zrecenzować, dajcie znać. Pa!